Cześć, niezależnie czy już się zajmowałeś Home Assistantem, czy próbowałeś, czy nie próbowałeś, to wcześniej czy później i tak spotkasz się z dylematem, jaki sprzęt do tego wybrać. Czy na pewno sprzęt, nie można tego jakoś programowo, czy można za darmo wystartować, żeby nie iść w ogóle, jak zrobić, żeby nie iść w duże koszty. Jedni mówią, żeby zastosować jakieś Raspberry, ale jakie, która, która wersja? Inni mówią, że komputer, inni mówią, że kartę, inni mówią, że dysk S S D i tak dalej, i tak dalej. I jest odwieczny dylemat. A zatem, moi drodzy, pierwsze co spotkacie w internecie, to próby mówienia, że możecie to zainstalować śmiało nawet na Raspberry Pi cztery, jeśli znacie taką płyteczkę. Być może jeszcze, jeśli nie jesteś informatykiem, nie zajmowałeś się tymi, tymi tematami, to może ta płytka tobie w ogóle nic nie mówi i już się przestraszyłeś. Nie bój się. Ale rzeczywiście, gdybyś sam próbował szukać w internecie, to spotkasz osoby, które będą ci tą płytkę polecały i jeszcze nie wspomną o tym, ile ona powinna mieć pamięci. dwa gigabajty, cztery gigabajty. Słuchajcie, ja dzisiaj nie będę rozstrzygał, czy ta płytka jest dobra, czy nie, ale spotkasz za chwilkę innych, którzy powiedzą ci nie, tamta nie, tylko i wyłącznie Raspberry Pi pięć, bo tamte się nie dadzą rady, ta musi mieć pamięci osiem gigabajtów, no wiadomo, koszt większy i tak dalej. Czy na pewno to? No to inni powiedzą, dobra, a propos nośników, wystarczy karta pamięci, na przykład karta Raspberry Pi, która jest specjalnie stworzona dla tych modułów, że tak powiem, elektronicznych. No ale czy aby na pewno, czy aby na pewno? No tutaj ja mam ogromne wątpliwości, czy akurat taka karta, czy inna. Oczywiście ktoś powie, żadna karta, tylko i wyłącznie dysk twardy, albo znaczy dysk, no powiedzmy dysk S S D w postaci tego zminiaturyzowanego M dwa, albo nawet zewnętrzny S A T A podłączany do U S B będzie szybciej, tylko to, nic więcej. A tu wiecie, każda następna propozycja, takie ułożyłem, powodują, że koszty rosną, rosną i kieszeń musi puchnąć, puchnąć. Inni mówią, weź zamiast tego to w ogóle sobie jakąś obudowę piękną złóż, <clears throat> do tego wrzuć jakiś dysk S S D i będzie świetnie, ale koszt, no to słuchajcie, już idzie kosmos wielki. Czy aby na pewno w ten sposób podchodzić? Inni powiedzą, wszystko to wrzuć do worka, nie rób tego, nie słuchaj innych, weź sobie jakiś komputer, nawet jakiś Dell mikrokomputer starszy, młodszy, jest tańszy, droższy. Niestety takie komputery rzadko można spotkać, w, powiedzmy od trzystu do sześciuset złotych ktoś mówi, ale w takich kiepskich konfiguracjach, że może lepiej wziąć trochę lepszy, no ale za chwilkę będzie trzeba wydać nie sześćset złotych, a tysiąc albo ponad tysiąc. I słuchajcie, wtedy powstaje pytanie tak jak tutaj.
Na kogo padnie wybór? Kandydatka numer jeden, kandydatka numer dwa, czy kandydatka numer trzy?
E, jeden, dwa, trzy.
Dwa, jeden, jeden, dwa, trzy. Nie, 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 jeden, dwa, trzy. Trójka, trójkę wybierz pani. No, no dobra, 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 dobra. Eee, trójka proszę.
No dobra, zejdźmy na ziemię. Ja mam, słuchajcie, przygotowane do tego, żeby wam w kursie poopowiadać o różnych rzeczach. No tutaj to są płytki Raspberry Pi, ale nie widać jak gdyby na pierwszy rzut oka, która to jest jaka wersja, czy czwórka, czy piątka. No na pewno nie myślcie o starszych typu Raspberry Pi trzy albo, albo jeszcze starsze. U mnie w tym przypadku ta bez wentylatorka to jest Raspberry Pi cztery z bardzo fajnym, rewelacyjnym radiatorem, gdzie nie potrzeba nawet do niej żadnego, moi drodzy, wentylatorka, a będzie świetnie się sprawdzała. Przy okazji obudowa przepięknie izoluje nam, żeby na przykład gdy położymy to na jakiegoś gwoździa, śrubkę i tak dalej, żeby nie doszło do zwarcia. Uwielbiam, uwielbiam te obudowy w postaci radiatorów do tych płytek. Druga, już z tym wentylatorkiem, to jest Raspberry Pi pięć. No ta rzeczywiście ma podobną obudowę, chociaż już jest wentylatorek, ma większe możliwości i ta płytka, moi drodzy, tą Raspberry Pi cztery mam z pamięcią cztery gigabajty RAM, tą mam Raspberry pięć z pamięcią osiem gigabajtów RAM. Czy na takich można instalować? Znajdziecie bardzo fajne odpowiedzi w naszym kursie. Jakie karty dobierać? Czy takie właśnie od Raspberry Pi, a może jakieś specjalne? No słuchajcie, tutaj będę miał dla Was w ogóle rewelacyjne informacje i zdziwicie się, tu będzie naprawdę prosty, jasny przewodnik, co wybierać. Ale żeby nie być gołosłownym, to my w kursie może sobie popróbujemy zrobić takiego Home Assistanta i na czwórce, i na piątce, i coś tam porównać, sprawdzić, co to daje, jak daje, czy rzeczywiście warto startować na tym, czy na tym. Oczywiście obie opcje tutaj są płatne, bo czy to Raspberry Pi cztery, czy pięć kosztuje, ale wielu z Was posiada już jakąś płytkę, na przykład Raspberry Pi cztery była bardzo popularna, no to na przykład jak chcecie najtaniej zacząć, to może się okazać, że właśnie od niej warto, dlatego minimalnie tę wersję biorę do kursu, żeby Wam pokazać różne zady i walety, jak to się mówi, albo wady i zalety. Przygotowałem również do kursu dysk jakiś, słuchajcie, S S D M dwa, no ale tu już jakiś taki wypasik, dziewięćset siedemdziesiąt Evo Plus. Pewnie te symbole Wam za dużo nie mówią, ale to nie jest jeden z najnowszych, tylko jeden z ciut starszych dysków, pomimo że go kupiłem wczoraj. Dlaczego akurat taki? Dlaczego to jest istotne? No słuchajcie, tu będą kolejne bardzo fajne ciekawostki. Ale żeby nie być gołosłownym, słuchajcie, to ja zwariowałem. Do kursu kupiłem również obudowę Pironman. Widzicie? Taką obudowę, którą gdzieś tam również widzieliście. Jest to kosmos, są to jakieś tam pieniądze o wiele większe. Teraz nie będę mówił o cenach.
Ale o, takie pudełeczko, będzie trzeba ją złożyć, ale również to pokażemy Wam, jak złożyć taką obudowę, jak dodać do niej dysk M dwa i tak dalej, bo wiecie, w kursie będzie, będą pewnie różne osoby i takie z większym budżetem na start, i takie z mniejszym budżetem będą na start, więc będą mogły sobie pozwolić na droższe rozwiązania. Niemniej jednak w niektórych innych krótkich filmikach powiedziałem Wam, że przede wszystkim pokażę, jak wystartować za zero złotych. No to jak to może być prawdą, skoro tutaj pokazują tylko sprzęty, które są coraz droższe. Przełączę się na jeszcze jedną kamerę i tu Wam pokażę coś, co Was zaskoczy. Otóż można będzie na próbę zainstalować Home Assistanta na Waszym Windowsie za pomocą jakiejś maszyny wirtualnej, czy to VMware, czy VirtualBox, czy może innej. No właśnie, jaką maszynę wirtualną dobrać? Nie będę tu mówił o Dockerze albo innych rozwiązań, które są pod Windowsy. Ja generalnie jestem tylko Windowsowcem, więc nie spodziewajcie się w moich kursach, że ja będę opowiadał tu o Linuxie. Chociaż sam przecież Home Assistant jest Linuxem i tam o nim będę mówił dużo. Ale właśnie, czy na wszystkich maszynach wirtualnych, które pracują pod Windowsem, można stawiać Home Assistanta tak, żeby miał wszystkie funkcje? Czy w ogóle się opłaca go stawiać tak na zawsze już? Słuchajcie, może na zawsze to nie, ale do pierwszego startu spełni któraś z tych opcji, teraz nie rozważam która, moją obietnicę o tym, żeby wystartować za darmo. A gdy wystartujesz za darmo, to się przekonasz sam, czy warto iść dalej i wtedy może czy zainwestować w którąś wersję Raspberry Pi, czy może komputerka, czy dysku S S D i tak dalej, i tak dalej. To już będzie dla Ciebie wszystko otworem, przepięknie pokazane, logicznie, po kolei. Bo raczej na maszynach wirtualnych docelowo nie stawia się Home Assistanta, ale za to długo można się z nim bawić. Ktoś powie, zaraz, zaraz, prr, Mirek, co ty za głupoty opowiadasz? Nawet jak ktoś sobie weźmie, postawi Home Assistanta na jakiejś maszynie wirtualnej, to co z tego? Będzie musiał sobie zaraz kupić jakieś czujniki przecież, gniazdka elektryczne i tak dalej, to będzie kosztowało. Bzdura! Można zrobić to jednak bez żadnych kosztów i w jakiś sposób spróbować. Albo z kosztami tak minimalnymi, że po prostu dostaniecie szoku i oczopląsu na widok tego, co Wam zaproponuję właśnie w tym kursie Home Assistant. A zatem, moi drodzy, mówię Wam, e, wbijajcie na nasz kurs, dowiecie się tyle ciekawych rzeczy, że będzie naprawdę rewelacja. Uciekam. Hej!